Jan Czerski przeczesał brodę, założył okulary i jeszcze raz zgodnie ze spisem sprawdził, czy cały sprzęt zapakowany jest i gotów do wyprawy. Ubrania dla ludzi, przyrządy pomiarowe, żywność, namioty i dwanaście flaszek spirytusu. Dla konia. Sam fakt moczenia nóg w Bajkale i po zachodniej stronie, i po wschodniej w Buriacji już może być przeżyciem. Ale ciekawostką było to, że miałem świadomość, iż w tym samym miejscu przed stu pięćdziesięciu laty chodzili zamyśleni badacze Syberii, zesłańcy, Polacy, wśród nich właśnie Jan Czerski. Kiedy siedemnastoletni Jan Czerski z całym zapałem wziął udział w Powstaniu Styczniowym, nie wiedział, że już wkrótce zostanie pojmany i zesłany na Syberię. Chłopiec, który nie skończył gimnazjum, przewieziony został do Omska i tam siłą wcielony do armii. Byłby pewnie zmarniał zupełnie, gdyby nie Georgij Potanin, wojskowy, który zauważył w nim ogromny potencjał i wyraził zgodę na to, aby młody Czerski, ucząc się, prowadził jednocześnie badania geologiczne. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym Czerski, nadal jako więzień i zesłaniec, trafił do Irkucka. Nadal się sam uczył, mimo dużych trudności. Mógł zmarnieć zupełnie, mógł umrzeć gdzieś w drodze, mógł zostać zapomniany, ale nie poddał się. Uczył się i jednocześnie zgłosił akces do pracy w Rosyjskim Towarzystwie Geograficznym. I choć wydaje się to paradoksem, będąc więźniem, mieszkając w więzieniu, na dzień wychodził do pracy i został uznanym naukowcem Rosyjskiego Towarzystwa Geograficznego.
A tamtejsi naukowcy dbali o swoich kolegów niezależnie od narodowości, więc w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym wyjednali u cara amnestię dla Czerskiego. Ten jednak nie uciekł od razu na Wileńszczyznę do domu. Był już uznanym paleontologiem, geografem, geologiem, autorem pierwszej geologicznej mapy wybrzeża Bajkału. To Czerski, wbrew wcześniejszym twierdzeniom słynnego von Humboldta, stwierdził i dowiódł, że Bajkał nie ma pochodzenia wulkanicznego, a jest po prostu szczeliną, która rozszerza się o dwa centymetry rocznie. Niemal sto pięćdziesiąt lat temu dokonał wielu odkryć razem z innymi Polakami słynnymi, ale o Benedykcie Dybowskim, Michale Jankowskim, o Ferdynandzie Caro, Bronisławie Piłsudskim, Wacławie Sieroszowskim czy Ignacym Sobieszczańskim opowiem przy innej okazji. Będzie także kiedyś o Aleksandrze Czekanowskim, przyrodniku, geologu, zbieraczu, paleontologu, czy o Wiktorze Godlewskim. Tym razem jednak wracamy do Jana Czerskiego. Ten stosunkowo młody człowiek z ogromną już wiedzą, będąc długo więźniem i mieszkając w więzieniu, pracował jako sekretarz Rosyjskiego Towarzystwa Geograficznego. Ale miał też okazję w dwa lata po zwolnieniu z odbywania kary zostać członkiem rzeczywistym Moskiewskiego Towarzystwa Archeologicznego. Wreszcie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyruszył w, jak się okazało, ostatnią swoją wyprawę do Kołymy. I tutaj niespodzianka. Wszyscy jego współpracownicy zachowywali się doskonale. Było zimno, jak to na Syberii, ale radzili sobie przystosowani przez wiele lat pobytu tam. Dokonywali badań paleontologicznych i geologicznych. Wóz i sanie ciągnęły konie. Na czele jechał konik, który był bardzo posłuszny i grzeczny, pod warunkiem, że chleb, którym go karmiono, nasączony był spirytusem. Kiedy tylko koń trzeźwiał, stawał w miejscu jak jego kuzyn osioł i nie chciał iść dalej. Dlatego Czerski pamiętał, żeby dla konika zabrać odpowiednią ilość alkoholu, inaczej wyprawa by się nie udała.
Koń przeżył niestety Jana Czerskiego, który w trakcie wyprawy na Kołymę zmarł, był bardzo słabego zdrowia. Losy konia dalsze nie są znane, ponieważ to było sto czterdzieści lat temu, to myślę, że konik już też nie przeżył, mimo konserwowania. Ale co dostał, to jego. Natomiast Jan Czerski też dostał, chociaż głównie pośmiertnie, to co mu się należało, bo sam byłem na Piku Czerskiego, czyli wzgórzu Czerskiego nad Bajkałem. Jest kilka pasm górskich przełęczy w Rosji nazywanych jego nazwiskiem, a nawet miasto Czersk. Także losy zesłańców były bardzo różne. Niektórzy, jakby chichot historii się tu odezwał, odnieśli sukces właśnie dzięki zesłaniu.